Rekordowy 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kozienicach. Wyjątkowy koncert zespołu Raz, dwa, trzy. Finisaż wystawy Rowerowe Historie. Renata Jasek, witam i zapraszam na przegląd wydarzeń tygodnia z terenu naszej gminy. A zaczynamy od relacji z przebiegu tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Kozienicach. Za nami kolejny, 32. już finał Wielkiego Grania z Jurkiem Owsiakiem i to finał rekordowy. Deklarowana kwota zebrana przez kozienicki sztab to ponad 113 tysięcy złotych. Tym samym został pobity rekord zbiórek w Kozienicach z ubiegłego roku, który wynosił ponad 83 tysiące. Na rekordową kwotę złożyły się datki z kwesty ulicznej, skarbon stacjonarnych, eskarbon oraz z aukcji internetowych. Mottem 32. finału było hasło „Tu wszystko gra ok”, a celem płuca po pandemii, gramy dla dzieci i dorosłych. Sztab kozienickiego finału WOŚP mieścił się w Ogrodzie Jordanowskim, a jego działania objął honorowym patronatem burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. W piątek przed wielkim finałem w sztabie wolontariusze odbierali swoje puszki i identyfikatory. Był to też czas na przekazanie kilku ważnych informacji dotyczących ich bezpieczeństwa. Dlatego na spotkaniu obecni byli przedstawiciele kozienickiej policji.
Prowadzimy pogadankę, prelekcję z wolontariuszami na temat zachowania się podczas tej kwestii, ich bezpieczeństwa. Przypominamy o ważnych numerach alarmowych, o ich bezpieczeństwie, o poruszaniu się w czasie tej kwestii właśnie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ponieważ wszystkie te elementy składają się na ich bezpieczeństwo podczas kwestowania. Co roku wspieramy WOŚP, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tak samo w tym roku dodatkowe patrole na terenie miasta i gminy Kozienice, jak i całego powiatu będą czuwały nad bezpieczeństwem wszystkich wolontariuszy.
W gronie uczestników piątkowej odprawy była też zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień, Która życzyła wolontariuszom bezpiecznego i owocnego kwestowania. W niedzielę 28 stycznia od samego rana ruszyły zbiórki uliczne, które trwały przez cały dzień. Wzięło w nich udział 70 wolontariuszy.
Co w ogóle pani sądzi o akcji?
Bardzo dobra akcja. Popieram całym sercem.
No ja zawsze daję, po prostu to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która pomaga ludziom i tyle.
A jak pan ocenia Kozienice, bo zbieramy już po raz 32.
Ja wiem, w Kozienicach to jest, też chyba ludzie są bardzo hojni, z tego co słyszę nieraz podsumowanie tych wszystkich datków, no to bardzo się z tego cieszę.
Warto wspierać takie akcje, zawsze dobro powraca, tak? Może kiedyś nam będzie taka potrzeba, że znajdziemy się w trudnej sytuacji i ten sprzęt, to wszystko nam pomoże.
W tym roku hasło płuca po pandemii, to jest zbieramy na sprzęt dla dzieci i dla osób dorosłych. Ważny temat, prawda?
Na pewno ważny i dotyczy wielu osób w Polsce w tej chwili, więc warto pomagać dzieciom i dorosłym. U nas też mieliśmy, synek ma astmę i wiemy, co to jest choroby płuc, wiemy po prostu.
Ludzie są serdeczni, mili, wspierają orkiestrę. Też z żadnymi negatywnymi komentarzami się jeszcze nie spotkaliśmy, więc jest bardzo dobrze.
Większość ludzi jest bardzo pozytywnie nastawiona i serdecznie podchodzi do nas, uśmiecha się i funduje nam wspaniały dzień.
WOŚP to jest o tyle fajna akcja, że obejmuje swoim zasięgiem całą Polskę i łączy ludzi ponad wszelkie podziały. Prawie każdy chętnie się dokłada i działamy przede wszystkim we wspólnym celu.
Pełne puszki wracały do sztabu, gdzie odbywało się wielkie liczenie pod czujnym okiem fachowców, czyli grupy osób od zawsze wspierających nasz sztab. Wsparciem w działaniach sztabu byli też harcerze ze szczepu kozienickich drużyn harcerskich Cień.
Znaczy, pierwszy raz liczymy tutaj pieniądze, ale już od bardzo wielu lat bierzemy udział jako wolontariusze chodzący z puszkami. Zresztą w tym roku mamy bardzo dużo, około 15 puszek z harcerkami gdzieś rozstawionych po mieście.
Właśnie, to w takim razie co sądzicie o akcji? Macie już doświadczenie, wiecie, jak co roku przebiega akcja. Co w ogóle sądzicie o wielkim graniu z Jurkiem Owsiakiem?
Myślę, że to bardzo pomaga w różnych, może w kupowaniu sprzętów, bo jednak każdy próbuje, każdy by chciał, żeby pomóc innym osobom, więc myślę, że to jest bardzo szlachetna akcja.
W sztabie oprócz pieniędzy z kwesty zliczano też pieniądze z puszek stacjonarnych. Te podczas tegorocznej akcji rozmieszczono w Ogrodzie Jordanowskim, Centrum Kulturalno-Artystycznym, Elektrowni, Klinice Dentystycznej Dental Quality, w Skok Energia oraz w Urzędzie Miejskim. Tę ostatnią dostarczył osobiście burmistrz Piotr Kozłowski, któremu towarzyszył przewodniczący Rady Miejskiej Rafał Sucherman.
Co roku zbieramy też jako urząd i tu dziękuję wszystkim ofiarodawcom, natomiast gmina angażuje się w wsparcie Wielkiej Orkiestry na wiele różnych form i sposobów. Między innymi mamy tutaj sztab, który od lat działa w Ogrodzie Jordanowskim. Tutaj chciałem podziękować pani dyrektor, ale wszystkim zaangażowanym za to, że Kolejny rok angażujemy się, pomagamy. Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy rekord. Chociaż nie rekord jest najważniejszy, najważniejsze jest zaangażowanie ludzi i ta dobra atmosfera i przekaz, jaki z tego płynie, żebyśmy pomagali drugiemu człowiekowi i zauważali tych, którzy są wśród nas, a mają jakieś potrzeby i możemy im w tym pomóc. Mówi się, że dzisiaj ciężko o bezinteresowność, że nie mamy czasu dla innych, natomiast młodzi wolontariusze pokazują tutaj na terenie naszej gminy, że jak najbardziej są osoby, które chcą się angażować, są wrażliwe i poświęcą siebie i swój czas na to, żeby pomóc innym. Dlatego cieszę się, że mamy takich wolontariuszy wśród naszych mieszkańców. To dobrze rokuje nam jako lokalnej społeczności na przyszłość.
Gmina co roku przekazuje także gadżety oraz ciekawe usługi i vouchery na aukcję internetową.
Wspieramy orkiestrę, cała gmina Kozienice wspiera orkiestrę, jak widać w sztabie wszyscy pracują, dużo młodzieży, bardzo dużo młodzieży, także cieszy mnie bardzo. No i myślę, że ta liczba cały czas będzie nam rosła, także czekamy, czekamy cały czas. Myślę, że naprawdę Kozieniczanie pokażą to dobre serduszko.
W tym roku do grania przyłączyło się także starostwo powiatowe. Sztab odwiedził starosta Krzysztof Wolski i wicestarosta Małgorzata Bebelska. Nad przebiegiem finału jak co roku czuwała szefowa sztabu Urszula Strzelczyk.
Atmosfera jest gorąca, gra muzyka. Wolontariusze przychodzą, jedzą przepyszną zupkę ogórkową, przepyszne naleśniki. Mamy specjalną ściankę, która posłuży do tego, żeby można sobie było wykonać pamiątkowe zdjęcie, ale mamy prawdziwą orkiestrę, mamy perkusję i inne instrumenty również perkusyjne i zachęcamy. Nie tylko mamy swojego opiekuna orkiestry, ale też zachęcamy wolontariuszy, żeby też zasiedli za perkusją, żeby po swojemu grali.
Tak jak mówiła szefowa, w sztabie nie zabrakło dobrego humoru, uśmiechu na twarzy i fantazyjnych strojów.
Powiedz mi, Spidermanie, jak w ogóle, rozumiem, że zbierałeś pieniądze dzisiaj.
Tak, zbierałem. Ogólnie to cała idea Spidermana to już sięga wakacji bardziej, bo mam tam konto na Instagramie i tam sobie czasami wychodziłem na miasto, tam TikToki nagrywałem, a dzisiaj po prostu z koleżankami stwierdziłem, że powrócę do tego stroju, że tak powiem i...
Przyciągniesz trochę uwagę, prawda?
Dokładnie, tak.
No i co, udało się przyciągnąć? Udało się dużo zebrać?
Tak. Myślę, że udało się sporo zebrać. Zdjęć też trochę porobiły dzieciaki i właśnie się cieszę, że to sprawia im fun, dlatego to robię.
Wśród kwestujących nie mogło zabraknąć przedstawicieli Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych, którzy co roku wspierają WOŚP i przynoszą znaczne kwoty w puszkach. Natomiast najdłużej kwestującą wolontariuszką była Regina Kalbarczyk, którą spotkaliśmy przed CKA o godzinie 20. I to ona przyniosła w puszce do sztabu najwięcej, bo ponad 4200 zł.
Ja zbieram jak co roku od godziny 8, bo odtąd mam wolno, więc no i zbieram do eskarbonki jeszcze, tak? I do dziś, do teraz.
I jak? Ludzie byli hojni? Jak przebiegała ta zbiórka dzisiejsza?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo sympatycznie, bardzo dużo dzieci. W ogóle już wiedzą, o co chodzi, już rodzice bardzo pięknie tłumaczą, co to jest ta orkiestra. Bardzo fajnie, pozytywnie.
Centrum Kulturalno-Artystyczne jak co roku włączyło się do grania z orkiestrą. Była puszka stacjonarna, a od 17 w patio dostępne było stoisko kozienickiej policji, na którym można było zapoznać się z umundurowaniem i wyposażeniem policjantów idących do akcji. Były też ulotki profilaktyczne i atrakcyjne gadżety. Tradycyjnie odbył się też koncert charytatywny. Zgromadzonych w sali kameralnej gości, w tym burmistrza Piotra Kozłowskiego, jego zastępcę do spraw społecznych Dorotę Stępień, przewodniczącego Rady Miejskiej Rafała Suchermana oraz wicestarostę Małgorzatę Bebelską, powitała prowadząca wydarzenie Patrycja Dąbrowska z Domu Kultury.
Czyli zespół Stare Konie.
Co więcej, widzimy, jak ludzie poświęcają się bezinteresownie, organizacje, stowarzyszenia, podmioty.
Burmistrz, zabierając głos, podziękował wszystkim wolontariuszom i osobom, które przyczyniły się do przeprowadzenia w Kozienicach 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, po czym sceną zawładnęli muzycy.
Każdemu z osobna serdecznie dziękuję, szczególnie naszym mieszkańcom.
Był to koncert łączący pokolenia zorganizowany w nowej formule. Wystąpiły trzy zespoły, dwa z Kozienic, Stare Konie i Zakolaki oraz gościnnie zespół z Końskich Dominika Wróbel i chłopcy Big Bitowcy. Organizatorami wydarzenia byli Gmina Kozienice, Kozienicki Dom Kultury oraz Szkoła Muzyczna. Po koncercie przyszedł czas na wspólne zapalenie światełka do nieba. Przypomnijmy, że w niedzielę pobiliśmy kolejny rekord w Kozienicach. Deklarowana kwota zebrana przez nasz sztab to ponad 113 tysięcy złotych. Tak więc mieszkańcy naszego miasta po raz kolejny udowodnili, że potrafią i chcą pomagać. W ramach kulturalnych czwartków w KDK odbył się wyjątkowy koncert zespołu Raz, dwa, trzy. Człowiek czasami serce otworzy to wyjątkowy koncert zespołu Raz, dwa, trzy, który odbył się 1 lutego w Kozienickim Domu Kultury. Podczas niego usłyszeliśmy niepowtarzalne interpretacje znanych i lubianych utworów Agnieszki Osieckiej i Wojciecha Młynarskiego, m.in. Okularnicy, Uciekaj moje serce, Nie ma jak u mamy czy Jesteśmy na wczasach. Zaprezentowany repertuar udowodnił, że kiedy człowiek czasem serce otworzy, daje ponieść się emocjom, a głos rozsądku przestaje być słyszalny.
Królu Nie będę dzisiaj spał. Kiedyś tam będziesz miał dorosłą duszę. Kiedyś tam, kiedyś tam.
Przed zgromadzonymi wystąpili Adam Nowak, wokal, gitara, Grzegorz Szwałek, pianino, akordeon, Jacek Olejarz, perkusja, Jarek Tryliński, gitary, Mirek Kowalik, gitara basowa, kontrabas i Tadek Kulas, trąbki.
Słuchaj pan, panie podróżny, co się zdarzyło na próżnej. Żyła tam jadna, dobra i czysta, i chodził do niej Jan kancelista.
Zespół Raz, Dwa, Trzy istnieje na polskiej scenie muzycznej od 1990 roku, a więc już ponad 30 lat i wciąż się wyróżnia. Ich cechą charakterystyczną niezmiennie są poetyckie teksty i doskonale dopracowane, oryginalne brzmienie, które łączy w sobie bluesa, jazz, elementy folku i rockową energię. Podczas koncertu sala wypełniła się po brzegi. Uczestnicy zachęcani przez lidera zespołu Adama Nowaka chętnie włączali się w wspólne śpiewanie, a każdy utwór nagradzali gromkimi brawami. Także po zakończeniu koncertu owacjami na stojąco zachęcili zespół do bisów. To były 2 godziny dobrej muzyki w znakomitym wykonaniu członków zespołu. Również w czwartek, 1 lutego w Muzeum Regionalnym odbył się finisaż wystawy Rowerowe Historie. Zobaczcie, jak przebiegał.
W czwartek 1 lutego w Muzeum Regionalnym w Kozienicach odbył się finisaż wystawy Rowerowe Historie. Ze zgromadzonymi spotkał się właściciel kolekcji, miłośnik kolarstwa Łukasz Wykrota, współzałożyciel Radomskiego Towarzystwa Retrocyklistów Sprężyści. Gość opowiedział o swojej kolekcji jednośladów i zaprezentował krótkie filmy o podróży zabytkowymi łucznikami po Stanach Zjednoczonych, o różnych działaniach sprężystych oraz o Ryszardzie Swacie, byłym trenerze sekcji kolarskiej RKS Radomiak i pierwszym trenerze Ryszarda Szurkowskiego. Projekcjom tym z uwagą przyglądali się obecni na finisażu zarówno miłośnicy kolarstwa, członkowie Towarzystwa Retrocyklistów Sprężyści, jak i mieszkańcy Kozienic, wśród nich zastępca burmistrza Dorota Stępień, dyrektor muzeum Maciej Kordas i kurator wystawy Grzegorz Kocyk. Rowerowe historie, goszczące w Muzeum Regionalnym od października, cieszyły się dużym zainteresowaniem. Wystawę obejrzało wiele osób, zarówno z Kozienic, jak i okolic, w tym uczniowie wszystkich kozienickich szkół.
Zadowolenia z tego faktu nie kryli Łukasz Wykrota i Grzegorz Kocyk, a za trud włożony w organizację wystawy i za owocną współpracę podziękował obu panom dyrektor muzeum Maciej Kordas. Po projekcji zgromadzeni przeszli do sali z eksponatami, gdzie raz jeszcze można było przyjrzeć się z bliska zabytkowym rowerom, poznać historię najlepszych radomskich kolarzy, obejrzeć umieszczone w gablotach różnego rodzaju pamiątki, odznaczenia, dokumenty.
A już za chwilę w dalszej części aktualności powiemy m.in. o ciekawych wykładach na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, warsztatach kodowania dla dzieci oraz zabawie choinkowej w przedszkolu numer 3. Zanim jednak przejdziemy do tych tematów, kilka słów na temat ostatnich sukcesów zespołu Relaks i jego liderki Mirosławy Wójcickiej.
20 i 21 stycznia w Okęckiej Sali Widowiskowej w Warszawie odbyły się przesłuchania konkursowe mazowieckich spotkań artystycznych Uniwersytetów Trzeciego Wieku i Klubów Seniora. W ramach wydarzenia zorganizowano spotkania teatralne i spotkania z piosenką. Tu prezentowały się chóry, zespoły wokalne, wokalno-instrumentalne i soliści, a wśród nich także reprezentanci Kozienic, zespół Relaks i solistka Mirosława Wójcicka. Pani Mirosława wyśpiewała sobie Złoty Laur, a zespół Relaks w kategorii zespoły wokalne nagrodzony został Srebrnym Laurem. Warto podkreślić, że w tym muzycznym wydarzeniu zorganizowanym przez Dom Kultury Włochy wystąpiło 20 zespołów i 22 solistów, łącznie ponad 380 osób. Po wysłuchaniu wszystkich jury kilka dni później ogłosiło wyniki i nagrodziło zwycięzców podczas koncertu galowego. Tu Mirosława Wójcicka zaśpiewała piosenkę Być kobietą po czterdziestce.
Być kobietą po czterdziestce to jest ulga i nagroda. Jesień życia bywa piękna, chociaż lata trochę szkoda. Być kobietą po czterdziestce, niezależną, wolną, śmiałą. Trzeba wreszcie się odważyć pójść na całość.
Nasi artyści promują Kozienice, śpiewając na koncertach, konkursach i festiwalach w całej Polsce. Tym przeglądem rozpoczęli promocję Kozienic w nowym roku.
Za nami pierwsze po feryjnej przerwie wykłady Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Kto tym razem spotkał się ze słuchaczami i o czym była mowa? Zapraszam na materiał Marty Augustyn-Pulkowskiej.
Po feryjnej przerwie słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku wrócili do cyklu wykładów z zaproszonymi gośćmi. I tak w środę 31 stycznia ze studentami seniorami w Centrum Kulturalno-Artystycznym spotkali się dyrektor Archiwum Polskiej Akademii Nauk w Warszawie doktor habilitowana Hanna Krajewska i profesor doktor habilitowany Dariusz Hemperek z Uniwersytetu Marii Skłodowskiej-Curie w Lublinie.
Pierwsze ze spotkań poświęcone było historii astrologii i słynnym przepowiedniom.
Jest to temat, który mnie zawsze bardzo interesował i astrologia. Kiedyś nawet dużo czytałam na ten temat, nawet pisałam różne rzeczy. Dzisiaj teraz już nie za bardzo wierzę w tą astrologię, no ale jest ona fascynująca, ponieważ rzeczywiście zajmowała umysły wielu ludzi przez całe wieki. Chyba jest coś takiego w naszych umysłach, że wierzymy w różne, chcemy wierzyć, prawda? Chcemy się jakby dowiedzieć, co jest za linią czasu, co nas czeka w przyszłości, że może ktoś to widzi, prawda? Ktoś to potrafi odczytać. No bardzo byśmy chcieli, prawda? No więc w związku z tym ludzie chodzą do wróżek, czy tam zajmują się astrologią, czy w ogóle bardzo różnego rodzaju inne, prawda, narzędzia jakby starają się używać, żeby się coś dowiedzieć, bo to jest chyba, no tacy jesteśmy, tak jesteśmy zbudowani, taki jest nasz umysł, że chcemy po prostu wiedzieć, co jest w przyszłości.
Podczas drugiego wykładu słuchacze wysłuchali wielu ciekawych anegdot dotyczących humoru i obyczajów polskiej szlachty w świetle Rzeczpospolitej Babińskiej.
Te obyczaje szlacheckie w świetle Rzeczypospolitej Babińskiej są dość zabawne niekiedy, ale jednocześnie dużo nam mówią o horyzontach umysłowych, obyczajowości, mentalności dawnej szlachty. Na podstawie właśnie tych wydanych przeze mnie akt, tak zwanych akt Rzeczypospolitej Babińskiej, to było takie stowarzyszenie literacko-pijackie położone w Babinie niedaleko Lublina. Można by powiedzieć o szlachcie XVII wieku wszystko co najlepsze i wszystko co najgorsze. Możemy się uczyć w sensie dwojakim i jako przykładzie pozytywnym, bo byli wśród nich faktycznie patrioci, erudyci, ludzie obdarzeni dużą wiedzą i empatią. I można się uczyć jako na przykładach negatywnych, bo takich niestety zachowań też bez liku w aktach Rzeczypospolitej Babińskiej.
Przed naszymi kozienickimi studentami kolejne ciekawe wykłady. Przypominamy, że odbywają się one w każdą środę o godzinie 11 w Centrum Kulturalno-Artystycznym.
A teraz kilka słów o ciekawych warsztatach przygotowanych z myślą o dzieciach i młodzieży w ramach akcji Koduj z gigantami.
W sobotę i niedzielę 28 i 29 stycznia w Kozienicach już po raz kolejny odbyły się bezpłatne warsztaty z programowania kodu i z gigantami, tym razem zatytułowane Poszukiwacze kodu. Warsztaty w ramach ogólnopolskiej społecznej akcji zorganizowała szkoła Giganci Programowania.
Są to warsztaty przeznaczone dla dzieci i młodzieży, dzieci w wieku od pierwszej klasy podstawówki tak naprawdę do końca liceum. Pokazujemy Dzieciom z jednej strony takim, które jeszcze nic nie programowały w ogóle, o co tutaj chodzi, a z drugiej strony, jeżeli trafiają do nas jacyś już pasjonaci programowania, to też myślę, że są się w stanie odnaleźć tutaj.
Warsztaty podzielono na kilka spotkań w zależności od wieku uczestników. Pierwszą grupę tworzyły dzieci w przedziale wiekowym 7-9 lat, druga grupa to 10, 11 i 12-latkowie, a trzecia to osoby powyżej 13 roku życia. Każdy uczestnik miał szansę poczuć się jak prawdziwy programista, tworząc swoją aplikację lub grę. Celem Koduj z Gigantami jest popularyzacja nauki programowania wśród dzieci i młodzieży. To także świetna okazja do rozwijania kreatywności i logicznego myślenia.
Wszyscy o tym mówią, że programowanie to jest coś, co będzie w przyszłości ważne nie tylko dla programistów, ale w sumie dla każdego. Tak naprawdę wydaje mi się, że w każdym zawodzie za chwilę to, że gdzieś się zetkniemy z tym programowaniem na którymś etapie tego życia, może się przydać. Na pewno pewien proces myślowy, pewien proces logiczny, który jest na tych zajęciach przedstawiany, przydaje się w dalszej edukacji, bo czy to właśnie potem przy nauce matematyki, czy właśnie jakichś przedmiotów fizycznych, to się gdzieś wszystko przydaje.
Zajęcia w Kozienicach odbywają się przy ulicy Radomskiej 14A. Kolejne już w najbliższą sobotę 3 lutego. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski.
W ostatnim tygodniu w placówkach oświatowych odbyły się ciekawe wydarzenia. Przedszkolaki z Trójki bawiły się na zabawie choinkowej, a społeczność Szkoły Podstawowej w Woli Chodkowskiej uroczyście obchodziła Dzień Babci i Dziadka.
Podopieczni publicznego przedszkola nr 3 w Kozienicach 1 lutego mieli bal karnawałowy. Z tej okazji w placówce pojawiło się wiele pięknych księżniczek, bohaterów kreskówek, filmów akcji czy baśniowe zwierzęta. Nic dziwnego, że tak ubranym przedszkolakom towarzyszył doskonały humor. Była też świetna zabawa, a wszystko to za sprawą DJ-a Rafała Maronia i pracowników przedszkola. Do wspólnej zabawy zaprosiła wszystkich dyrektor PP3 Monika Pyc. Były szalone tańce w parach i solo, przeciąganie liny czy zabawy z bańkami mydlanymi. Na tym balu nie było mowy o podpieraniu ścian. Wszyscy świetnie się bawili, zresztą zobaczcie sami.
Moja babcia nie jest siwa, świetnie biega, nieźle pływa. Dobrze Wie, co słychać w świecie, bo się zna na internecie.
Podczas tej uroczystości każdemu zakręciła się łza w oku ze wzruszenia. Dzień babci i dziadka dla swoich najbliższych zorganizowali uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej w Woli Chodkowskiej. 1 lutego zgromadzonych w placówce babci i dziadków powitała dyrektor szkoły Anna Gumińska. Następnie goście obejrzeli program artystyczny. Jako pierwsi wystąpili najmłodsi, czyli przedstawiciele oddziału przedszkolnego. Dzieci w zabawny sposób poprzez wiersze i piosenki przypomniały zgromadzonym, że dziadkowie też kiedyś byli młodzi, chodzili do szkoły, psocili, dojrzewali i zakochiwali się.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
Były też życzenia, wspólnie odśpiewane 100 lat i wiele wzruszeń. Po maluszkach przyszedł czas na uczniów klas 1-3, którzy poprzez występy artystyczne też wyrazili swoją miłość do babci i dziadka. Wspominali o najsmaczniejszych babcinych wypiekach, podkreślali, że dziadek jest najlepszym towarzyszem wszystkich wycieczek i opowiada najciekawsze historie. Był też pokaz umiejętności tanecznych oraz specjalne upominki i poczęstunek dla wyjątkowych gości. Za przygotowanie przedszkolaków do uroczystości odpowiedzialne były panie Beata Traczyk, Marzena Mycek i Elżbieta Kobus. Dzieci starsze do występu przygotowała pani Maria Krawczyk. Za to zaangażowanie zarówno dzieciom, jak i nauczycielom podziękowała dyrektor placówki i zaprosiła do udziału w kolejnych przedsięwzięciach organizowanych przez szkołę.
Aktualności tradycyjnie kończymy zaproszeniem na nadchodzące wydarzenia. Tym razem są to warsztaty literackie w Domu Kultury.
Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury zapraszają młodzież od 16 roku życia i dorosłych na jednodniowe otwarte warsztaty literackie, które odbędą się w sobotę 10 lutego od godziny 10:30 w sali na rogu Centrum Kulturalno-Artystycznego w Kozienicach. Zapisy prowadzone są do 7 lutego do godziny 20. Szczegółowe informacje uzyskają Państwo w punkcie informacji KDK lub pod numerem telefonu 48 611 07 50. Zajęcia poprowadzi Paweł Podlipniak. Warsztaty są nieodpłatne, a ilość miejsc jest ograniczona.
I to już wszystko w tym wydaniu Aktualności. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.